Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Trochę się zmieniło o ostatnio. Zebrałem flinta, trochę węgla, kilofa sobie zrobiłem. I wybaczcie, że mam yy, zwykłego skina, ale w tej chwili jak nagrywam właśnie coś miałem z netem i ciągle tak mam i... I w tym odcinku wyjątkowo będzie taki skin. No oto mój taki mały ogródek. I dorobię tu takie ławki jeszcze, tu będzie taka fontanna. Nic tu takiego nie było nowego oprócz tego ogrodu. I jak już mówiłem, chcę zrobić to z wodą, więc szukamy teraz żelaza. To jest moja taka kopalnia. Taka kopalnia, taka nie wiem, czy zwykła, czy niezwykła. Użyjemy tego trochę, żeby nam... Czekajcie, nie wiem co ja robię. O, w tym miejscu. O. No i w tym miejscu znalazłem węgiel. Więc musimy tam jakoś zejść. W jakiś sposób. Nie wiem jak. Nie wiem jak wrócimy na górę z powrotem, ale... I tutaj właśnie znalazłem węgiel, a tu lawa. Hmm. To jakoś przejdziemy? Dobra. Przeżyliśmy spotkanie z lawą. Dla bezpieczeństwa lepiej to ogrodzić. Dobra. Tu już jest mrocznie, trzeba uważać. A ja żadnej broni nie mam. A nic tu nie ma. A pokopać można. W końcu żelazo może być wszędzie.
O, i mamy żelazo.
Wszystko będzie dobrze. Sprawa nieletnich Arkadiusza Landera i Damiana Śliwińskiego. Halo?
Dzień dobry, starszy sierżant Andrzej Pawelec przedstawia Wandę Lander.
Policja?
Dzień dobry, chodzi o panią córkę Sylwię.
O, mamy sześć. No to starczy nam tyle. Teraz musimy w jakiś sposób wrócić na górę.
To jakaś pomyłka. To nie chodzi o moją córkę. To jej brat jest zamieszany w kradzież, ale on już został złapany. I właśnie ma teraz rozprawę.
Proszę się spodziewać
Hmm, jak tam mam wejść? Wiadomo, że chyba
Jej syn i jego o rok starszy kolega
muszę to jakoś rozwalić.
przystąpili do gangu, który przez ostatnie miesiące dokonywał zuchwałych kradzieży i włamań.
Dobra, sorry. Marnujemy ziemię, ale okej.
Jeden z chłopców, chcąc wejść do domu, rzucił kamieniem w szybę, nie wiedząc, że zaraz za oknem w kołysce leży trzymiesięczne dziecko. Arkadiuszowi Landerowi zarzuca się nieumyślne spowodowanie śmierci dziecka.
Dobra.
Proszę wstać, sąd idzie. Rozprawa
Mm, mamy węgiel, mamy to starczy.
Proszę zająć miejsce. Otwieram rozprawę przed sądem rodzinnym. Rozpatrywana będzie sprawa nieletnich Damiana Śliwińskiego i Arkadiusza Landera, którzy zostali doprowadzeni na rozprawę ze świadka dla nieletnich i którzy stawili się wraz z obrońcami. Odpowiednio Damian Śliwiński wraz z obrońcą adwokatem,
Waldemar Wojskowiak, obrońca zarządu.
A Arkadiusz Lander wraz z obrońcą adwokatem. Ten ostatni pełnomocnictwo sprawy. A Urząd Prokuratorski reprezentuje prokurator. Stawił się również rodzice nieletnich Bogdan Śliwiński i Wanda Lander. Stawiła się również matka zmarłego pokrzywdzonego Sylwia Biernacka oraz biegła psycholog Weronika Kowalczyk. Ja przypominam, że nieletni zostali przebadani przez biegłych psychiatrów i psychologa. W aktach sprawy znajduje się również wywiad kuratora sądowego. Sąd postanawia rozpoznać sprawę nieletnich Arkadiusza Landera i Damiana Śliwińskiego. Arkadiuszowi Landerowi zarzuca się, iż dwunastego września dwa tysiące piętnastego roku w Majdanie Chełmińskim podczas włamania do mieszkania Sylwii Biernackiej nieumyślnie spowodował śmierć trzymiesięcznego Antoniego Biernackiego w ten sposób, że rzucił kamieniem w szybę, który następnie głowę chłopca
A, muszę piec mieć, no tak, zapomniałem.
i mózgu. W wyniku
Zapomniałem pieca.
zmarło. Nadto zarzuca się nieletnim Damianowi Śliwińskiemu i Arkadiuszowi Landerowi, iż działając wspólnie
Tylko gdzie to Stawić. O, tu w tym rogu.
Do mieszkania Sylwii Biernackiej skąd skradli sprzęt o wartości ponad sześciu tysięcy złotych.
I mamy węgiel, mamy żelazo. I pójdziemy sobie zabić świnie.
Nieletni zarzuca się także udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Rozpoczniemy przesłuchanie od Arkadiusza Landera. Proszę. Nazywasz się Arkadiusz Lander, masz lat trzynaście i mieszkasz w Majdanie Kuźnickim. Zgadza się?
Sorry za flya, sorry z przyzwyczajenia.
Przyznajesz złożyłeś to przyznanie? Arek, zrozumiałeś to postanowienie?
Tak.
Przyznajesz się do zarzucanych ci czynów?
Nie przyznaję się, bo to nie ja rzucałem, tylko Krupski. On był szefem gangu. Nie no weź, nie ściemniaj, Lander, przecież ja tam byłem i wszystko widziałem, to ty rzucałeś kamieniem. Oni chcą mnie wrobić, proszę pana. Mówiłem najmłodszy, na mnie chcą najlepiej zwalić całą winę.
Jeszcze idźmy do jednego świniaka i zabijmy.
Fakt, że na kamieniu, którym rzucano, znaleźliśmy tylko twoje odciski palców.
Krupski miał rękawiczki. Ja mu ten kamień podniosłem, później podałem do ręki. Gościa tam nie było. Bo to ty podniosłeś kamień, to ty przecież rzucałeś kamieniem w szybę. Nie rzuciłem. Zabiłeś dziecko tej pani. Nie rzuciłem. Zabiłeś dziecko, a potem jak byli drzwi, to stał sprzęt w domu. To ty i Krupski.
Oj, sorry znowu, nie chciałem.
Na dziada.
I teraz też przepraszam.
Dzisiaj taka nazwa, gdzie wchodzi w
Uciekasz to
Odruchowo wciskam F.
Damian, na miejsce wracaj. Arek, wstań, nie skończyliśmy twojego przesłuchania.
Przecież on nie przyznał, że on się złożył w koncydencie.
Damian!
No właśnie, on mnie zmusił, żebym był w gangu. Ja cię nie wybiję.
Damian, ja ciebie ostrzegam. Zostaniesz usunięty z sali rozpraw, będziesz dalej tak się zachowywał. Słuchaj, Arek, powiedz, w jaki sposób tak doszło do tych wydarzeń z dnia dwunastego września? Kto w ogóle zaplanował włamanie do mieszkania pani Sylwii Biernackiej?
Krupski, on wszystko zaplanował. Miała być prosta robota. Ja nie chciałem nic kraść, poszedłem tam z ciekawości.
Ciekawości wstąpiłeś do gangu, który napada, który włamuje się?
To nie tak. Krupski mnie namówił.
Mamy trzy białe wełny, no a starczy nam.
Siostrą Kingą. Go zrzucę, to będę wrogiem. Ale ja nie chciałem nic kraść. Ja nawet o sobie nie wiedziałem, czym oni się zajmują. Rodzice dobrze zarabiają, dostaję kieszonkowe kiedy tylko chcę.
Chciałeś kraść? Nie wiedziałeś, czym oni się zajmują?
No i mamy żelazo, możemy sobie zrobić co tam chcemy.
Sześć miesięcy są w aktach sprawy.
O, możemy pochodnie zrobić.
Zacytuję jeden z nich, bo on jest
Sorry, sorry, nie, nie tak. Takie, takie V trzeba, o.
włamie już z gazety z sierpnia tego roku. Wczoraj wieczorem mieszkańcy sprawcy dokonali włamania do hurtowni papierosów na ulicy Właściciel wycenił straty na wysokość ośmiu tysięcy złotych.
Jak to się robi? O. Te nożyce takie.
To jedna z kolejnych na terenie Majdanu Koźmińskiego.
Wywalmy to, to i to. Mhm.
Mieszkańcy żyją w strachu, że w ostatnim tygodniu włamywacze zdążyli bowiem okraść kilka domów, sklepów oraz kiosków.
Lagnęło mnie. No.
Policja podejrzewa, że sprawcy należą do zorganizowanej grupy przestępczej.
Idziemy wodę skądś wziąć.
Jednak na razie nie chciał podać szczegółów toczącego się śledztwa. W aktach sprawy znajdują się też zdjęcia z monitoringu, jakby chciały sprawę nieletnich.
I tu wylejemy wodę.
A proszę spójrzcie, na tych zdjęciach z monitoringu członków gangu włamujących się do magazynu R T V
Jeszcze jedna sztuka.
A G B. Są zamaskowani, ale z postury wygląda na to, że to są nieletni. Policja co prawda nie zarzuca wam akurat tego napadu, ale jestem przekonany, że tych napadów przed dwunastego września było wiele więcej.
Oni mnie zmusili.
Zacnie wygląda. Taka, można powiedzieć, że prymitywna, ale no.
Nakazał sobie ślubować
Tu sobie posadzimy kwiatki, tutaj zrobimy sobie ławki.
Zabiłby mnie.
Nie, no teraz to już naprawdę pojechałeś niezłym filmem z Ameryki.
Ale to prawda, Krupski wszystkich zastrasza. Był starszy, chłopaki się go bali, ja też, więc robiłem, co mi kazał.
Nie, nie, to nie tutaj.
Było włamanie, Krupski wybierał sobie pomocników.
Tu, o. No.
Potem wszystkie fanty zabierał dla mnie, a nam oddawał chłaty.
Jeszcze sobie zrobimy teraz. A tak, łopatki mamy.
Jednak część z tych fantów, tak jak określiłeś, policja zabezpieczyła w chuj.
Musimy skądś zdobyć właśnie drewno. O, mamy drewno.
Krupski kazał temu oczywiście zabroniał
Ale idziemy pierw spać, jest ciemno.
A dlaczego nie powiedziałeś nikomu, że to
No tym może jeszcze popracuję. Może taki mostek sobie zrobię.
Krupski groził, że jak ktoś na niego syknie, to spali mu dom albo zabije rodzinę.
Ale jeszcze pomyślimy.
Wtedy, kiedy włamaliście się do domu pani Biernackiej, poszedłeś tam, bo bałeś się, że ktoś zrobi ci krzywdę, tak?
Tak było, przysięgam!
A ostatecznie wziąłeś udział w tym włamaniu?
Nie, bo się wystraszyłem. Już miałem kamień w ręce, no ale się wydygałem. I wtedy Krupski wkurzył się i wziął kamień.
Dobra, musimy sobie zrobić pochodnie.
Ja tylko patrzyłem, jak oni wchodzą.
Jak jest wyprawa, to pochodnie muszą być obowiązkowe.
Co za kłamstwo!
Ale proszę o spokój. Czy są pytania? Panie mecenasie, ma pan pytanie?
Nie, dziękuję bardzo.
Panie mecenas?
Dziękuję.
Nie, nie, wszystkiego nie użyjmy.
Dziękuję, proszę zająć miejsce.
Powiedzmy, że połowę weźmy i połowę tego.
Nazywasz się Damian Śliwiński, masz lat czternaście, mieszkasz w Majdanie Koźmińskim.
No okej. Nie możemy
Wszystko?
Tak.
wykorzystać więcej, musimy oszczędzać.
Przyznajesz się do popełnienia zarzucanych ci czynów?
No tak, przyznaję się do włamania, ale kamieniem rzucał Sybel Lander i to on zabił dziecko.
Hmm.
Kłamiesz, powiedz mi, że to był Krupski!
Jesteś jakiś popieprzony, Łukasza tam nawet nie było, kościaku.
Po,
Co to jest za zachowanie chłopaków?
po co te patyki mam?
Proszę.
Właśnie po co te patyki w ogóle chciałem wziąć?
Słowo honoru.
Znowu się, Krupski, będę ciebie też zastraszył, zadzwonię teraz twoja.
I, idziemy narąbać drewna.
Mówię jak było, naprawdę.
Najpierw posadzę kwiaty.
Damian, się ranni trzynastego września pod domem pani Sylwii Biernackiej.
No to maskę wymyślił Lander. Nie chciał siekać, zrobił to za plecami Krupskiego. Chciał pokazać chłopakom, jaki jest od niego kozak.
Co, proszę pana, on znowu zmyśla!
Młody człowieku, jak chcesz się zgłaszać do sądu, to wstać. I pamiętaj o tym. Teraz już.
Ale tak było, naprawdę. Słyszałem, że Biernacka jeździ wypasioną furą i mieszka w największej kadyrze. Znaczy, no, ładny dom ma. A skoro jest dziana, to pewno w chacie trzyma drugie fanty.
Damian, dlaczego zgodziłeś się wziąć udział w tym włamaniu?
No, na ten gang w sumie namówił mnie Lander. No, w sumie powiedział, że trochę hajsu zarobić, bo u mnie w domu jest całkiem cieniutka sprawa. No, a Lander biedaczek mi powiedział, że taka ekipa to można
Się obłogi. No i tak przez głupotę w to wszedłem. A ten włam to był pomysł Landera. Chcieliśmy zdobyć szacun w ekipie. To co ukradliśmy, mieliśmy potem oddać Łukaszowi i podzielić łupy na trzech.
Słuchaj, rankiem dwunastego września udaliście się pod dom Sylwii Biernackiej. Co się wówczas wydarzyło?
No ten, no przyczailiśmy się niedaleko domu. <clears throat> Gdy Biernacka wyszła, od razu weszliśmy na podwórze. No i wtedy Lander podniósł przeklęty kamień. Rzucił nim w szybę. Do środka weszliśmy przez okno, no i...
I co wtedy zobaczyliście?
No na środku pokoju stała kołyska, a w tej kołysce leżał mały chłopczyk. Kamień leżał obok, miał krew na głowie, my nie wiedzieliśmy, nie wiedzieliśmy, że coś będzie w domu. W końcu kto zostawia małe dziecko samo? Chciałem uciekać, ale Lander krzyknął, by zabierać sprzęt.
Moment, więc zamiast udzielić pomocy temu dziecku, zawołać kogoś, wy zaczęliście wynosić co cenniejsze rzeczy z tego domu.
Nie, naprawdę, ja nic nie wyniosłem, to Lander wszystko łapał, co mu przyszło pod rękę.
Kłamie, on kłamie!
Weź nie pajacuj, będziesz na zawołania, a ja wiem, że ci dziadki gówno obchodzi. Chce się wymigać, zgrywa ofiarę. Ja ci tylko jedno powiem, mój kuzyn kiedyś siedział, a jak wyszedł, powiedział, co robią takim mordercom, tacy jak ty. Tak w tym więzieniu szaleją, to jak wyjdziesz, to jak plastikową rurę.
Damian, słuchaj, ani takiego słownictwa, ani takiego zachowania nie będę tolerował. Rozumiesz to?
Błagam, nie wierzcie, wam sobie wszystko zmyślił, kryje Krupskiego!
Nikogo nie kryję, mówię co widziałem, ty jesteś zwykłym kablem, zero honoru.
Każdy w miasteczku zna Śliwiński. Wszyscy albo piją, albo siedzą w więzieniu. Damian mi zazdrości, ja mam normalną rodzinę.
To po co piszesz krew?
Bo mnie z Krupskim zmuszaliście, trzymacie razem, zmówiliście się. Załatwiacie mnie, bo jestem słabszy.
Weź, on jest frajer.
Powiedz, gdzie w tym czasie jest Krupski?
Dobra, mamy znowu trzy kwiaty.
Nie wiem, ale nie z nami, no my z Landerem nic mu nie powiedzieliśmy o tym włamie, to miała być taka, kurwa, no jakby niespodzianka.
Więc e, nie wierzysz o tym wersję. Nie bałeś się podstać szefowi? Nie bałeś się działać na własną rękę?
No, tak jakoś na szybko się zdecydowałem. Lander mówił, że będzie lajtowa sprawa i duży zarobek. No, teraz się dziwię, po co mu to było. Więcej hajsu od starych dostawał niż sam nakradł. Frajerem jest jak frajer skończy.
Czy pan mecenas ma jeszcze pytania?
Nie, dziękuję bardzo.
Może pani mecenas?
Nie, dziękuję.
Pani prokurator? Nie, dziękuję. Proszę usiąść. Zarządzam postępowanie dowodowe i od pani rozpoczniemy przesłuchanie. Pani Lander, proszę przyjść bliżej do barierki. Proszę się przedstawić, powiedzieć, ile pani ma lat, gdzie pani mieszka, czym się pani zajmuje.
Wanda Lander.
Ile pani ma lat, gdzie pani mieszka?
Mam trzydzieści osiem lat i mieszkam w Majdanie Koziegłówskim.
A zajmuje się pani?
Jestem księgową.
I jest pani także matką nieletniego. W związku z tym ma pani prawo odmowy składania zeznań. Jakie jest pani stanowisko?
A jak mam nie zeznawać, kiedy robicie listę na mordercę? Zamiast Łapać tych bandziorów, co kradli w Majdanie? To chcecie z niego zrobić mordercę.
No proszę pani, spokojnie, spokojnie. Pouczam panią obowiązku składania zeznań zgodnie z prawdą, bo za składanie fałszywych zeznań grozi odpowiedzialność karna. Pani to zrozumiała? Co pani wie w tej sprawie?
Przecież Arek wam wszystko powiedział. Dlaczego mu nie wierzycie?
Śledztwie dowody i świadkowie wskazują na sprawcę pan syn.
Świadkowie? Niby kto? Śliwiński? Przecież to łobuz, złodziej, tak jak cała ta ich familia.
Szkoła, pani się nie pozwala tak obrażać.
Ja nikogo nie obrażam, ja tylko stwierdzam fakty. To patologia i całe to bagno chcą zrzucić na moje dziecko. Nie widzicie tego?
Pani, ale pani syn przystąpił do tego gangu.
No ale oni go zmusili, przecież sam nie byłby taki głupi. A poza tym to jest jeszcze wina, no, no mojej starszej córki. To ona przyprowadziła tego Krupskiego do domu. On jej imponował, ale naprawdę nie wiem, czym to taki zwykły łobuz, cwaniaczek, pryskatek. I wykorzystał. Namówił to moje biedne dziecko, no.
To, to, to ta droga będzie dokończana.
Chyba, że pani Łukasz sam wiedział, kim jest Łukasz Krupski.
Możliwe, że, że po nagraniu.
Pani nie wiedziała?
Ta droga będzie prowadziła tędy, aż do mojego domku.
Wyglądał podejrzanie, ale do głowy by mi nie przyszło, że jest szefem jakiejś szajki złodziejskiej. Mówiłam mojej córce, bo, bo wyglądał podejrzanie, że żeby się z nim nie spotykała, ale to takie uparte dziecko.
Bym sandstone'a zrobił, ale yy, to może być coś innego z sandstone'a.
Nie umie nic przetłumaczyć. Przyprowadzała tego łobuza do domu, a on wykorzystał sytuację i zapłacił mi to biedne dziecko. A teraz to wszystko chce zrzucić na mojego syna, to co się stało z tym biednym dzieckiem.
No może no ten model dokończę.
Dobrze, pani Lander, a jaki syn?
Jak mam te deski i zrobię po drugiej stronie taki mój y, ma magazynek.
Miała pani
Bo tu wiadomo nie starczy miejsca.
Nie, to bardzo żywy, energiczny chłopiec, wszędzie go pełno.
Dobra, bierzemy.
No ale jak to dziecko, no czasem coś nabroi, ale nigdy nie było żadnych skarg na niego.
I mamy pięćdziesiąt desek, starczy nam.
Naprawdę, to bardzo grzeczne dziecko.
Czy pan prokurator ma pytania?
I robimy sobie deski.
Nie, nie mam pytań.
Znaczy nie deski, tylko nasz most.
A może obrońcy mają pytania?
Nie, dziękuję.
Ja także. Dziękuję pani. Pana proszę o podejście. Proszę się przedstawić, podać swój wiek, miejsce zamieszkania.
Nazywam się Bogdan Śliwiński, mam trzydzieści sześć lat, mieszkam w Majdanie Kozińskim.
A czym się pan zajmuje?
Zawód pouczony w O L X. Robię tam, gdzie jest robota.
Rozumiem. Pan jest ojcem nieletniego, w związku z tym może pan odmówić składania zeznań. Jakie jest pana stanowisko?
No, syn się przyznał, że okradł. Ja go od tego nie uczyłem. Jak głupi jest, to niech idzie do poprawczaka. Tam go rozumu nauczą, jak się starszych nie chcą słuchać. Ale ja nie będę zeznawał.
To jest pana prawo. Panu dziękuję. Panią proszę o podejście. Proszę się przedstawić, powiedzieć, ile pani ma lat, gdzie pani mieszka.
Sylwia Biernacka, dwadzieścia siedem lat, mieszkam w Majdanie Koźmińskim.
A czym się pani zajmuje?
No tu zrobimy sobie jaskinię, tylko sobie jeszcze zetnę jedno drzewo.
Jestem agentem ubezpieczeniowym.
Pouczam panią obowiązku składania zeznań.
Zgodnie z prawdą, że składanie fałszywych zeznań grozi odpowiedzialność karną. Pani to rozumie?
Tak.
Proszę powiedzieć, co wydarzyło się dwunastego września?
O tym już za chwilę.
Nie zabiłem pani synka, przysięgam, przysięgam na swoje życie, nie zrobiłem tego!
Zamknij mordę, szczuru, miej trochę honoru i się w końcu przyzna. A w ryj nie chciałbyś dostać Marku jeden?
Teraz to już nie ma sensu ściemniać, siostra, wydało się. Ty suko, ty fałszywa
Zostańcie z nami.
Dobra.
Jesień w szkole jest czymś, czego bardzo nie lubię.
O fuck. O, mam jeszcze łopaty, mam, myślałem, że już nie mam.
Szkoda jest zainfekowana już raz drugi. Niech spamiętuję zasady swoich dzieci. Jeżeli choroba wkracza do mojego domu, podaję rutinoscorbin. Jak podaję rutinoscorbin moim dzieciom, nic fajnego już w szkole nie omija. Większe zaufanie mam do rutinoscorbinu.
Przykopiemy się przy tym piasek i tam będzie mój magazynek.
Po prostu cudowny lek.
Rutinoscorbin. Najlepszy lek, by chronić rodzinę w okresie przeziębień i grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nasze ciało w sześćdziesięciu procentach składa się z wody. Dlatego gdy atakuje cię wiatr, nie uporczywy ból. Sięgnij po Ibum
I tu będzie nasz magazyn.
Działa szybko i skutecznie dzięki swojej płynnej postaci. Ibum Forte zadziała maksymalnie w płynnej dawce leku. Bezpośrednio walczy nawet z najbardziej upierdliwym bólem. Ibum Forte. Świeże
Zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Dobra, koniec tego
Nie!
Się obudzą i zobaczą, że nas nie ma.
Nie oderwiesz oczu od telewizora. sześćdziesiąt siedem kanałów, w tym osiem H D za czterdzieści złotych i dekoder H D w cenie. W Fampaku H D taniej.
Telekomunikacja Polska.
Czy twoja wątroba też ci czasem ostrzega? Teraz możesz sprawić, że prysną jej kulinarne obawy. Skup się na czerpaniu radości z tego, co lubisz. Wypróbuj Hepatil.
Hepatil zawiera asparaginian ornityny, który wspiera prawidłową pracę wątroby oraz uzupełnia niedobory ornityny.
No ten magazynek będzie większy.
Stosowane regularnie chroni Twoją wątrobę.
Hepatil. Wątroba jest tylko jedna.
Takie schodki tu zrobimy do magazynu. No zrobimy takie coś. O.
Komedię roku.
Dawaj już starczy już tak nie robię. Wierzę w tak i wierzę, że on się będzie podobał.
I poznaj wszystkie odcienie miłości.
Tu zrobimy takie coś, taką ozdobę. Taka może kopalnia, tak, to kopalnia, tak jakby. To będzie nasz magazynek. Oby nam się nie zrespawniło tu nic.
Dołącz do T-Mobile i graj w ulubioną grę posiadaczy smartfonów. Teraz każdy może dołączyć do zabawy. Przejdź do T-Mobile i sprawdź smartfonów i innych nowoczesnych urządzeń z internetem.
Czekajcie, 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 czekajcie. Mam, yy, no przystąpimy do nas sandstone'a. Jak już musimy.
Ochrona przed czterdzieści osiem komfortowego
Tutaj do Mateusza. Tu chodź, Mateusza idź. Idź do Mateusza.
Dezodoranty
Idź do Mateusza. Tutaj, ciapek, tam, do Mateusza. Ciapulek, do Mateusza, tu, tutaj, do Mateusza, chodź.
I z tego powinien być sandstone, jak ja się nie mylę. No, to taka, taka skromna świątynia, tak można powiedzieć. Pod ziemią.
Chciałabym być gwiazdą tańca. Obejrzałabym program, w którym tańczą same ludzie.
Czekam na program, w którym świetnie tańczą, bo sama kocham tańczyć.
I tu, i tu zrobimy magazynek, może jakiś jeszcze pod ziemią będzie.
To się zdarzało, było.
Hmm, czy my zrobimy te schody, tak. Schody takie zwykłe, takie zwykłe schody.
Tam nic jest państwu żywiołem.
Zobaczymy.
To na kilkanaście godzin, potem chłopak do
Jak to się robi, bo ja zapomniałem, jak się robi ten. To jest płytka.
Musisz mi pomóc. Muszę to
Matko, ja zapomniałem, jak to się robi.
Czekaj.
Jak się robi tę płytkę małą.
Jak łapa przysyła, to będziemy działać.
Tylko czy to poważne źródło?
Dobra, schody mogą być, trudno.
Układ Warszawski. W niedzielę
Nie mam pomysłu, co innego zrobić. No, szkło się tu robi.
T V N.
Nie, nie sandstone, sobie pomyliło mi się. Starczy, starczy, starczy. Tylko się robi szkło, nie sandstone.
Na ławie oskarżonych zasiedli dziś dwaj nieletni.
A z czego się robi właśnie sandstone, bo nie pamiętam.
Trzynastoletni Arkadiusz Lander i czternastoletni Damian Śliwiński. Młodszego z nich oskarża się o nieumyślne spowodowanie śmierci trzymiesięcznego Antosia Biernackiego, starszego o współudział w napadzie i rozbiór. Arkadiusz Lander nie przyznaje się do winy. Twierdzi, że został wrobiony przez szefa gangu. Natomiast Damian Śliwiński przyznał się do zarzucanych mu czynów i obciąża swojego młodszego kolegę. Wanda Lander, matka nieletniego Arkadiusza, nie wierzy w winę syna i twierdzi, że chłopak został zmuszony do przystąpienia do grupy przestępczej. Ojciec drugiego chłopca odmawia zeznań.
Proszę powiedzieć, co wydarzyło się dwunastego września?
Wyszłam tylko na chwilę. Po mleko. Żebym nie zapomniała o tym dzień wcześniej.
Dobra, może tak być.
Tego dnia zadzwoniła opiekunka i powiedziała, że nie może przyjść do Antosia. Więc zadzwoniłam do pracy i wzięłam urlop na żądanie. Zobaczyłam, że w lodówce nie ma mleka. Miesiąc wcześniej odstawiłam karmienie piersią, bo miałam za mało pokarmu. Market jest tylko pięć minut drogi od mojego domu. Więc ubrałam się i wyszłam. Jak wróciłam, spadłam była zabita.
Jeszcze jedno drzewo potrzebne.
Kobieta
Biegłam szybko do domu, do pokoju. Antoś leżał w kołysce, a obok leżał kamień wielkości mojej pięści. Mój synek miał poranioną główkę. Nie ruszał się. Nie płakał. Zadzwoniłam więc po pogotowie. Ale jak lekarz przyjechał, to stwierdził zgon. Kamień trafił w głowę i uszkodził czaszkę. Ten gówniarz zabił moje dziecko za głupi sprzęt elektroniczny.
Nie zrobiłem pani synka, przysięgam, przysięgam na swoje życie, nie zrobiłem tego! Zamknij mordę, szczelumie, i to cholerę się w końcu przyzna.
To ty się zamknij! Wysoki sądzie, ale ja pamiętam tych chłopaków. Oni się kręcili pod moim domem. Kiedyś jak wracałam z pracy, to ich mijałam.
No, żebym jakieś płotki zrobił.
Przypalił papierosa, a potem rzucił przez płot na mój trawnik.
Tylko gdybym pamiętał, jak to się płotki robiło.
Mówi pani o Arkadiuszu Landerze?
Tak, zwróciłam mu nawet wtedy uwagę, ale on zaczął do mnie pyskować, bezsądnie, a na końcu jeszcze zagroził, że jak się nie zamknę, to mi porysuje samochód.
<clears throat> Jak to się robi?
Pani go chyba pomyliła z tym drugim. Nie, doskonale go sobie zapamiętałam. Teraz tu płacze, robi z siebie sierotkę, ale wtedy to zupełnie inaczej się zachowywał. Pani się dziwi, że płacze? To kot jest załamany, chce z niego zrobić mordercę. Bo jest mordercą! A skąd pani to wie? Boże, czy ja do pani do wszystkiego straciłam dziecko? Ten mały debil zrobił coś, czego już się nie da odwrócić.
Hmm, jak to było?
Pani straciła dziecko, a ja niby co? Co ja tutaj robię?
Dobra, dobra.
Muszę patrzeć, jak ktoś moje dziecko i chcą go wrobić.
O, drabina tak wyszła. Racja.
Czy pani nie wie, co ja czuję? Albo pani sobie kpi. Niech pani mnie nie porównuje do siebie. Gdyby lepiej pani pilnowała tego bachora, to by się nic nie stało. To jak to? Ale pilnowania dzieci pani nikogo uczyć nie powinna. Ty suko, ty parszywa d***ko!
Pani Biernacka, takich sformułowań użyła.
Tylko ja się robi właśnie sandstone'a.
Ona wzbudziła ogromną tolerancję dla pani, bo pani straciła dziecko, ale są pewne
A zresztą.
Ja po prostu tego nie ogarniam. Ona się dziwi, że ten gówniarz tu siedzi oskarżony o mord. Jaki ta kobieta daje mu przykład? Co ona sobą reprezentuje?
Dobra, robi, robimy teraz y, <clears throat> narzędzia.
Ja tylko bronię swojego dziecka. Gdyby pani była na moim miejscu, zrobiłaby to samo.
Ja się z tej strony z wami żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka z Minecrafta.
Czy pani nie wie, co zrobił? On nie Widzi pani różnicę?
Yo!